Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym zaprosić na piękny, malutki fragment rzeczywistości. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Wyczyszczenie mocą rozwoju, abyśmy mogli się wyczyścić mocą rozwoju, abyśmy mogli wyczyścić nasz rozwój, abyśmy mogli wyczyścić nasze osiągnięcia, abyśmy mogli wyczyścić nasze możliwości. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Pomyślmy, że czyścimy się, że czyścimy się i dzięki temu, że czyścimy się, jesteśmy w stanie wejść na nowy potencjał osiągnięć, możliwości. Niechaj moc rozwoju przybędzie i nas wyczyści. Niechaj moc rozwoju przybędzie i nas wyczyści. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Niechaj moc rozwoju przybędzie i nas wyczyści. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, bez względu na to ze mną czy nie ze mną, są moimi znajomymi czy nie. Dzisiaj otwarta praktyka energetyczna dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, dla wszystkich tych, którzy mają męską moc i dla wszystkich tych, którzy mają kobiecą delikatność i dla wszystkich tych pań, które są piękne i dla wszystkich tych pań, które są mocne czy silne po męsku. Wyczyszczenie mocą rozwoju dla wszystkich tych, dla wszystkich tych, którzy kochają, dla wszystkich tych, którzy nienawidzą, dla wszystkich tych, którzy są dobrzy i dla wszystkich tych, którzy są źli. Wyczyszczenie mocą rozwoju. Pomyślmy, że przychodzi do nas wyczyszczenie mocą rozwoju, abyśmy mogli zrobić nowy krok w rozwoju, abyśmy mogli zrobić nowy krok w życiu, abyśmy zrobić mogli coś dla siebie i dla innych. Wyczyśćmy się, wyczyśćmy się, niechaj przybędzie do nas energia, która nas wyczyści, wyczyszczenie mocą rozwoju, abyśmy mogli się szczęśliwie rozwijać bez uwarunkowań, aby nasze umysły się oczyściły, aby nasze pojmowanie się oczyściło, abyśmy się zmienili tak, abyśmy się stali zupełnie innymi ludźmi, abyśmy mogli wejść na nowy, wyższy potencjał osiągnięć, możliwości postrzegania. Wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, abyśmy zaczęli rozumieć ten świat, co jak wygląda, skąd się bierze, dlaczego, z jakiej przyczyny i w jaki sposób, abyśmy mogli rozumieć odrobinę prawd kosmicznych, naszych powiązań z kosmosem, naszych powiązań z pustką, zrozumieniem i osiągnięciami duchowości. Wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju. Niechaj przybędzie wyczyszczenie mocą rozwoju.
Niechaj ten rozwój będzie piękny, szlachetny, cudowny jak te kwiaty fioletowe. Wyczyszczenie mocą rozwoju, które tak jakby chciały coś nam dać. Chciały dać nam rozwój. Wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju. Czas się rozwijać, czas się rozwijać, czas się rozwijać. Czas się zmienić, czas stać się człowiekiem, który zajmuje się rozwojem. Czas stać się kimś, dla kogo rozwój ma znaczenie, a nie jaki przyszedłeś na ten świat, to i taki sam zejdziesz z tego świata. Dla kogoś, kto rozumie, że coś możemy w życiu zmienić, coś możemy w życiu osiągnąć. Dla kogoś, kto już nie będzie nigdy taki, że rano wstaję, robię to samo od 1000 lat i idę spać. Dla kogoś, kto nie będzie powtarzał tego samego wzorca wiele set razy, czy wiele dziesiątek tysięcy razy. Dla kogoś, kto będzie chciał się zmienić. Dla kogoś, kto nie będzie chciał, by jego życie było dzień po dniu podobne, tylko aby mógł mieć nowe osiągnięcia, nowe możliwości, nowy potencjał i nową siłę. Wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju. Abyśmy się mogli wyczyścić mocą rozwoju, tak abyśmy mogli realizować nasze cele. Oczywiście realizacja naszych celów jest związana z tym, kim jesteśmy, z tym, w co wierzymy i tym, skąd się wzięliśmy na tym świecie. Wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju. Wyczyszczenie mocą rozwoju, niechaj wyczyszczenie mocą rozwoju da nam możliwość wejścia na następny krok naszego życia, naszych osiągnięć, naszego potencjału i naszych możliwości. Wyczyszczenie mocą rozwoju, abyśmy mogli narodzić się jeszcze raz. Po każdym obejrzeniu filmu, abyśmy mogli narodzić się jeszcze raz, jeszcze raz i mieć nowe osiągnięcia, nowe spojrzenie, nowe sukcesy. Nowe osiągnięcia, nowe sukcesy, nowe spojrzenie na rzeczywistość, nowy krok do góry, nowy krok w przód, nowe zrozumienie, nowe sukcesy, nowa moc, nowy rozwój. Wyczyszczenie w mocy rozwoju. Wyczyszczenie w mocy rozwoju, nowe osiągnięcia, nowy potencjał. Adam Kowalski dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, bez względu na to, czy się znamy, czy się nie znamy. Niechaj wszystko to, co ma z rozwojem dotrzeć do nas, niechaj dotrze. Wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju, wyczyszczenie mocą rozwoju.